Moi kochani, jestem przy ulicy Gwarnej. Tutaj przyniosła swój gabinet moja pani pedikurzystka. Gwarna to jest ulica, patrzcie, jaka taka nieciekawa trochę ulica. Zniszczone są budynki, ale kiedyś były piękne. Naprzeciwko dworca głównego. Niemniej chcę wam powiedzieć, ulica Gwarna nie cieszyła się dobrą opinią kiedyś przed laty, ponieważ tutaj, słuchajcie, zbierały się panienki i tak jak na amerykańskich filmach, słuchajcie, panowie podjeżdżali samochodami, a tu dziewczyny do wyboru, do koloru. Kolorowe, młodziutkie. Ja nie jestem przeciwna takim wynajmowaniem kobiet, dziewczyn. Uważam, że to powinno być jakoś zorganizowane, tak jak mam nadzieję jest teraz, że są jakieś agencje, że to jest pod opieką medyczną, no bo są mężczyźni, którzy albo nie mają, nie mogą sobie znaleźć normalnej dziewczyny, kobiety, albo mają jakieś problemy specjalne, jakieś tam wymagania, na które kobiety się nie godzą. Nie wiem dokładnie, muszę się nad tym zastanowić, muszę trochę poczytać i może kiedyś zrobię jakiś pościg. W każdym razie, słuchajcie, uważam, że takie przybytki są potrzebne, powinny być, niemniej powinny być pod stałą kontrolą lekarską, żeby osoby potrzebujące, najczęściej mężczyźni chyba, później nie zarażali swoich rodzin. Dobrze, że zlikwidowali tutaj tą wystawkę tych dziewczyn młodych, bo to wiadomo, że nie wiadomo, kto to był, skąd one przyjechały i że panowie się decydowali, to jestem w szoku. No ale odważni byli. Ciekawa jestem, jak się ich losy potoczyły dzisiaj. Póki co, moi drodzy, to idę sobie paznokcie zrobić, a temat jest ciekawy. Będę musiała się, że tak powiem, wgłębić. <laughs> Trzymajcie się i do miłego zobaczenia. Pa!